Jestem wdzięczna za to, że pan marszałek ożywił tak tę, tą salę sejmową, bo zobaczmy, co się wydarzyło. Ludzie oglądali w telewizji obrady Sejmu.
To prawda. To do tego jeszcze przejdziemy i co się wydarzyło później.
E, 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 zrobiło się to troszkę lżejsze, takie, takie e, strawne dla przeciętnych ludzi do oglądania. E, emocje się pokazały wtedy na, na sali sejmowej, ale takie dobre emocje, które są niekiedy ze śmiechem, niekiedy z ripostą ciętą i zrobiło się, te obrady Sejmu zrobiły się takie bardziej ciekawe. Dlatego ja nie, absolutnie nie mówię, że to było złe czy dobre, po prostu było inne i wszystkich zaciekawiło.
Mhm.
Byli, byliśmy już zmęczeni wszyscy, nawet posłowie, tą sztywną, taką szkolno, szkolną sposobem prowadzenia obrad Sejmu, a zrobiło się naprawdę dużo, no tak, zrobiło się dużo luźniej.
Przez panią marszałek Witek, jak rozumiem. A z czego będzie zapamiętany Hołownia? Co było jego największym dokonaniem?
Ja nie wiem, czy, czy będzie taka jedna rzecz. Sam, sam Szymon Hołownia był taką, jest dalej, przecież będzie wicemarszałkiem, był taką, taką, takim objawieniem sejmowym.
A jakby miała pani wymienić?
Jego postawa, jego, jego spotkania, jego, jego właśnie te cięte riposty, prowadzenie. Ja nie wiem, czy byłaby jedna taka rzecz. No jest mnóstwo rzeczy w ogóle z kampanii wyborczej, które będzie...
No ale z czasu prowadzenia obrad.
Ale z czasu prowadzenia obrad trudno mi powiedzieć taką jedną rzecz. Ja jako osoba, która pracuje na co dzień z panem marszałkiem w prezydium, mam wiele takich spotkań, rozmów, które zapadły mi w, w pamięć.
Mhm.
Ja bardzo dobrze oceniam pracę w, w parlamencie, to znaczy w prezydium nam się naprawdę dobrze pracowało.
Nie było kłótni?
Pan, pan, były trudne rozmowy, mieliśmy swoje zdanie.
Nie było sporów? Bo czasem do mediów przeciekały informacje o tym, że było bardzo brawurowo momentami.
Nie. Mieliśmy różne zdania, natomiast to, co cenię u pana marszałka ogromnie, to pan marszałek jest osobą, która umie słuchać, co jest rzadkością u polityków, jak pan wie.
Tak.
Czyli jeżeli się dobrze uzasadni, przedstawi projekt, yy, yy, i często były to ostre dyskusje między nami, ale zawsze wiedziałam, że będzie to wysłuchane, nie, że otwarte na argumenty absolutnie.
Czyli otwarty na argumenty. No to w